Problemem dotyczącym piersi kobiecych są zabiegi polegające na redukcji piersi. Czasem się zdarza z różnych przyczyn i powodów, często jakichś zaburzeń hormonalnych, że piersi kobiece są zdecydowanie większe, niż pacjentka by sobie życzyła. Często przerastają w sposób rzeczywiście bardzo olbrzymi, powodując poza deficytem wizualnym również zaburzenia funkcjonalne. Proszę sobie wyobrazić konieczność dźwigania codziennego, powiedzmy, nie wiem, torebki kilogramowej cukru zawieszonej na szyi. Jest to duże obciążenie dla kręgosłupa, a nierzadko takie przerośnięte piersi, każda potrafi ważyć po parę kilogramów. Wskazanie do zabiegu redukcji piersi jest nie tylko czysto estetyczne, chęć poprawy kształtu piersi, ale jak najbardziej funkcjonalne. Są to często panie z większymi, mniejszymi, często większymi zaburzeniami ze strony kręgosłupa, najczęściej odcinka szyjnego i piersiowego, z towarzyszącymi sporymi bólami. Dla nich taki zabieg jest bardzo istotny z punktu widzenia normalnego, codziennego funkcjonowania, aby mogły funkcjonować i żyć bez bólu.